Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Paweł Beręsewicz. Jaki jest pana ulubiony kolor? Czyta Marcin Popczyński. Uwielbiam zieleń w oczach kocich, w ogórkach cioci, w grubym szkle, w liściach paproci, w światłach w trasie, ale w kiełbasie ble. Kocham fiolety w śliwek stosie, w jesiennym wrzosie, kwiatach bzu, w splamionym nosie, jagód sokiem, ale pod okiem fu. Lubię też brąz chlebowej skórki, piegów mej córki, nocnej ćmy, wiejskiej obórki, mądrej sowy, lecz śnieg brązowy bry. Niektóre rzeczy żółte wolę, oka w rosole, miodu słój, żarnowców pole, wzdłuż poręby, lecz żółte zęby, fuj.